Tampon, podpaska, yy, kubeczek, majtki menstruacyjne. No majtki...
Dla mnie gamechanger.
Me...
Na noc.
No ja uważam... Opowiadaj, cóżeż to jest i gdzie to można kupić?
O Jezu, odkryłam pięć lat temu. O, wszędzie, w tej chwili to w praktycznie w każdym sklepie bieliźniarskim, ale są też specjalne i tu rekomenduję e, specjalne właśnie takie sklepy nawet online menstruacyjne, bo ja właśnie z takiego jednego sklepu to mam.
Mhm.
Co prawda moje majtki menstruacyjne na noc wyglądają jak e, ochraniacze dla hokeisty, no bo o to chodzi, bo dla mnie zawsze najbardziej krępującym, i to jest straszne, też rozmawiałyśmy przed chwilą na ten temat w kuluarach, że jedziesz do hotelu, do chłopaka, do jego rodziców, jedziesz na wczasy, jedziesz z grupą, masz tą miesiączkę i kurczę, czasami wiesz, nawet nakładasz dwie te podpaski, tampon i tak przeciekniesz.
Rozumiem. Wiem.
A takie grube majtki, nie takie cieniutkie wyjściowe, bo one są różne, one są bardziej chłonne, mniej chłonne, takie dzienne, nocne i tak dalej, ale te na noc są rzeczywiście takie prawie jak pampersy.
Dla takich młodych dziewcząt to, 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 to jest super.
Nie, uważam, że jest...
To bym...
A jeszcze najlepsze są w tej chwili kostiumy menstruacyjne. To jest w ogóle, że ja tego nie miałam za młodu. Pamiętasz, na pewno pamiętasz taką sytuację, że jesteś nad basenem albo na plaży, siedzi dziewczyna, wiesz, przykryta ręcznikiem i dlaczego się nie kąpisz?
Ja miałam non-stop infekcję, więc ja nie chodziłam na basen. <laughs>
A bo nie mam ochoty. Gówno, prawda, nie? Tylko po prostu masz miesiączkę i jak wejdziesz.
Cześć Ciało w Onecie. Podcast dla dorosłych.